Zima, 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 pada, pada śnieg.
No, ja tu sobie brutto.
Frio?
Freddo, no.
Brutto to my nie powiedzieli, że on będzie tutaj zarabiał.
Brutto no. Hola cariño.
Hola guapos.
Buenas tetas.
A powiedzcie mi, jak było na Pucharze Polski?
No co, mecz się, mecz się odbyło i awansowaliśmy. Nic więcej nie ma co tam, wiesz, dodawać i szukać drugiego dna.
Paweł Lenarczyk.
Ciężko było?
A dałeś mleczko?
No, jak mecz pokazał, to nie było łatwo, nie?
No jak?
Ale, ale, ale mieliśmy Pawła w tym dniu, a Paweł, no, wszyscy wiedzą, co zrobił w serii rzutów karnych i w tym meczu.
Tam u mnie w szafce jest kubek.
Bo ja oglądałem cały akurat.
No tak szczerze to przewidzieliśmy ten scenariusz, bo mówiliśmy, albo będzie łatwo, albo karne.
Kolor, bo nienawidzę tego.
No,
No ja do samego końca musieliście tak naprawdę walczyć.
no, no też mieliśmy dużo sytuacji, nie?
Było.
Nie mamy kurtek przecież.
Nawet jeszcze tam przed dogrywką.
Nam dał ten
A dzisiaj przed meczem?
Co? Jak będzie?
No.
Dobra, zapytaj Pawła Lenarczyka, jak cztery karne obronił, bo jest ulubionym piłkarzem pani prezydent.
O, tego, tego nie wynik.
Wyślij pozdrowienia do pani prezydent, może wyślę więcej pieniążków.
Nie, wiesz, potrzebuję kartę rodziny.
Cześć, nazywam się Paweł Lenarczyk, wraz z całą drużyną.
Chciałbym karty-
Ślę pozdrowienia do Urzędu Miasta.
Pani Aleksandro, darmowe parkingi dla piłkarzy przez cały tydzień.
Panie prezydent, rzuci pani coś na arkę.
Chciałbym dostać kartę mieszkańca Gdynia. Niestety nie udało mi się jeszcze jej załatwić.
A płaci podatki.
Coś, coś z tym poradzi.
A Damian Węglarz ma.
No i właśnie, no i tutaj...
Co? Lipa on fire? Co, Goju nie gada nic nagle?
Lipa plejaka kupił Ale Lipa też
Daj, dajmy jeszcze raz. Ale no nie, Dawid na luźnych rączkach to robi zdecydowanie.
Łatwo było czy nie, Lipa?
Ledwo pada trzyma.
Z cygarko, co?
Lipa,
Tą nową FIFA, czy nie?
To, to nie jest nowa, ale grają. Czubi i Lipa.
Jaka FIFA, taka arka.
Nie no, trzeba wziąć, trzeba kupić temu.
Czubi jak nowa FIFA.
Naprawdę polecam wszystkim. Kto chce sobie psuć nerwy i tak dalej. To jest niestabilne emocjonalnie, to polecam. Zapytaj Lipy.
Lipa debiutant wczoraj kupił.
O, Lipa jak?
Tylko to jest pierwszy zawodnik, który najpierw FIFA kupi, a, potem Playkę.
A potem uczy się grać.
A potem Playkę. I na koniec się uczy grać.
Na moje li oko Lipa z, z siódmej ligi nie wyjdzie.
Lipa jest
Nagrywanie. Lipa wygrywasz?
Lipa z siódmej ligi nie wyjdzie, nie ma szans.
Ej, następny tydzień a Lipa znowu chce to samo co na kulisach było na początku.
Dobra.
Lubi tą pozycję, jak leżę na nim i go...
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co, mordo?
Okej, dawaj, startujemy od razu do Kuby.
Dawaj, jedziemy, dawaj, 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 dawaj. Tam dwóch tłumaczy do Sidiego i jedziemy dalej.
Biegamy? Tak. Przetłumacz Sidiemu,
Gramy, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Już bujamy. Ostatni zespół dziesięć przysiadów. Trójką!
Trójką! Ale jaki? Dawaj, tu, tu, równo stał!
Nie jest, nie jest. Wycie się za Co ty robisz? Podejdź bliżej.
Cyk, cyk, cyk. Tu jest trójkąt.
Tu jest!
Co?
Dobra, nie ma, to jest.
Tam, jak tam jest?
Siemo, siemo! Linia, linia, linia. Brawo, Przemo! Brawo, Przemo! Jedziecie! Dyszka przysiadu!
Czemu my?
Jedziemy, dawaj, Ostatnia ekipa!
Ostatni byliście,
Przecież oni nie mieli L!
Mieli!
Dawaj! Przemo, wstawaj, nie śpimy, nie śpimy! Dobra, jedziemy dalej!
C D, Polish School!
Literka A! Ej, ej!
Stay, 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 like this. Jeden, jeden. Ej, ej, like this. Like this, like this.
Tam jest! Brawo, Dobra!
brawo, brawo.
Dawaj, dawaj, Lipa jedzie! Brawo, byku!
O, pasy na siłowni.
Dawaj, robimy!
Brawo!
Wiesz to! Wiesz to!
No,
Wiesz to kolejny!
My friend.
Zobaczcie Ostromecko, weźcie ci sobie.
Co?
Ej, dawaj tego żywca od razu.
What are you doing, Chubi? What are you doing? Where are you doing?
C D, C D coś powie o tej akcji.
Good, good.
Zgodnie z gdyńską tradycją służymy pomocą wszystkim potrzebującym. Zgodnie z naszym gdyńskiej Arki hasłem nigdy nie zostaniesz sam, również i ludzie, którzy dzisiaj cierpią ze względu na powódź, nie pozostaną sami. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, za pomocą naszych sponsorów, zaprzyjaźnionych firm i partnerów. Próbujemy zebrać jak największą ilość produktów niezbędnych dzisiaj dla ludzi, którzy cierpią ze względu na wysoką wodę. Arka Gdynia, nigdy nie zostaniesz sam.
Pomagamy, tak? Cała Polska wspiera powodzian. Piękna akcja. Polacy zawsze się umią zmobilizować do działania. Brawo.
Załóżmy, jest zawodnik, Włodek prowadzi piłkę, ja jestem z drużyny przeciwnej, podchodzę i tylko, tylko manipulacja. Tak, nic nie mogę, ani go złapać, ani go przesunąć, ani go zastawić. Piłkę możesz mu normalnie odebrać, tak? Jedna stopa musi być na y, podłożu, tak? Także nie można biec, bo od razu jest rzut wolny dla drużyny przeciwnej.
Dodaj pośredni.
Czy coś jeszcze, panowie? Czy zaczynamy, przechodzimy do treningu? Zapraszam. Bardzo dobrze, to to z panem sędzią tu rozmawiamy, bardzo to dobrze wygląda.
Za bardzo poukładane taktycznie.
Za, no, pan sędzia, za bardzo taktycznie jesteście poukładani.
Ciekawa sprawa, tak, uczymy się, no, bo tutaj trochę podbiec i tak dalej, to już jest jakby piłka przepada, nie? Także, ale nie jest, nie jest z tego co widzę nie najgorzej.
A na czym to polega w ogóle?
To jest piłka chodzona, tak? Nie można kontaktu mieć z przeciwnikiem, nie można wybijać przeciwnikowi.
Mhm, tak.
Żeby mieć tą satysfakcję, żeby ludzie zobaczyli.
No i po prostu też będzie pole karne ograniczone, takie jak w piłce ręcznej, że nie można wchodzić w pole karne. Także, także trochę przepisów jest innych niż w normalnej piłce nożnej.
To jest świetna zabawa dla seniorów, dla osób powyżej sześćdziesiątego, sześćdziesiątego piątego, siedemdziesiątego i wyżej. Gra w piłkę nożną. Jest to kwestia grania nachodzonego, więc tak naprawdę stopa musi być, jedna stopa musi być non-stop, że tak powiem, styczna z powierzchnią, więc to mniej więcej wychodzi tak. Możemy tyłem, możemy truchtać, ale w graniu musimy, musimy chodzić. Piłka tak naprawdę jest kulana do, między zawodnikami, nie ma ataku na zawodnika, nie ma wślizgów, nie ma trzymania. Jest to bezpieczny sport, tak? Jest to bezpieczny sport, jest to świetna zabawa, zresztą tak jak tu widzimy, koledzy byli piłkarze, świetnie się tutaj bawią i myślę, że to będzie zachęta dla wielu sympatyków piłki, nie tylko w Trójmieście, nie tylko w Gdyni, nie tylko Arki, ale i w całej Polsce.
Ciężko jest, człowiek całe życie biegał za piłką, a dzisiaj musi chodzić. To jest tak, czy odwrócić to wszystko, to jest, nie jest łatwo. Ale pomału widzę, wchodzimy w ten system tej gry, coraz lepiej wychodzi. No i mam nadzieję, że tam na stadionie, gdzie przed wielką publicznością, będzie jeszcze lepiej.
K- kotek, kotek wróci e, do korzeni.
<laughs> Do korzeni.
Ile wygrają?
Nie wiem, sześć zero.
Jak wrażenia z dzisiejszego meczu?
Cudownie.
Z kim pani jest?
Z całą rodziną. Wiernymi kibicami.
Jak sobie radzi nasza drużyna w tym momencie?
No mogliby przycisnąć trochę, ale jest okej.
Na razie bardzo pozytywnie. Pogoda jest, grają dobrze, także oby tak dalej.
Bardzo dobrze.
Tak?
Teścik kres, jedno z Arka.
Bezbłędny w powietrzu. Lewandowski, C D B, Kocaba ma po lewej stronie Gojnego, wybierze jednak prawą stronę.
Ale widzimy, jak wielu piłkarzy w czarnych koszulkach, jak trudno Arce się przebić. Może teraz?
Jest szansa, Czubak, Czubak! On takich sytuacji nie marnuje. Arka prowadzi w osiemdziesiątej pierwszej minucie. Zawodnicy z boków defensywy, chociaż Navarro ustawiony wyżej. Navarro, Navarro, gol! dwa do zera, no i proszę, znowu Czubak, tylko czy tam był spalony?
Chyba nie. Będzie prowadzenie Arki powiększone. Świetne zachowanie Navarro, bo mówiłem o tym, że on może się przydać przy tych stałych fragmentach gry, bo jest dobrze wyposażony w dośrodkowanie.
Brawo! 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 Me quería asustar, ¿eh? Estaba bien, ¿eh?
I tak ma być do końca sezonu! Brawo dla nich! I zabieramy się i zabieramy się uwaga! Trzy, cztery!
Przed meczem powiedzieliście, że obetnę włosy, to nie pójdzie. Za bobą, za bobą. Wszystko zrobiliście na boisku, żeby to zmienić. Gratulacje za dwie rzeczy. Za pierwszą, że cały czas dążyliśmy do tej bramki. Konsekwentnie realizowaliśmy to, co sobie założyliśmy, bo mimo zmian każdy wnosił coś na boisko. Każdy dał nam więcej. Okay? To jest kolejny mecz. Druga rzecz, że byliśmy cierpliwi. Cierpliwi, cierpliwi do bólu. Konsekwentni do bólu. To są rzeczy, które nie od razu złapiesz, tylko jako zespół wypracowujesz. I dzisiaj wypracowaliśmy to. Kolejny raz. Zasłużenie wygraliśmy. Wiedzieliśmy, że wygramy. Sami przed meczem powiedzieliście, nawet w dziewięćdziesiątej minucie, ale strzelimy. Ta wiara dzisiaj nam dała trzy punkty. I ta wiara mnie buduje, panowie, każdego dnia roboty. Brawo, panowie. Brawo.
To wygramy!
To wygramy!